Siemaneczko, z tej strony PolskiAnimal. Jest to pierwszy odcinek z L S A. Tak, udało mi się w końcu pograć w L S A dwa tysiące trzynaście, a teraz się spytacie, po co, skoro niedługo wychodzi dwa tysiące piętnaście. A po to, żeby pograć sobie ten kawałek, ale w dwa tysiące piętnaście chyba sobie już nie pogram, bo karta graficzna, jedyny wątek. Oj, tam przepraszam was, że w tle ktoś tam krzyczy, ale no, sobota sobotą, czas się wyluzować. <laughs> Gram na mapie Boc, Boć, Boćkowice, tak, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, chociaż mogłem inne mapy wybrać, ale coś tam się działo za, za którymiś mapami, a Boćkowice po prostu mi odpowia-, odpowiadała i, i możemy na niej grać, tak, Escape, widok mapy. Coś tu bardzo dziwnie jest. Maszyny. Gotowe do zbioru. Tu mamy kilka rzeczy, ale to jest bardzo, bardzo mnie nurtuje to. A, może widać, tak, widać, widać. Ale nie widać, no dobra, no nie będę się czepiał do twórców, bardzo ciekawa mapka. Może w innych odcinkach już będziemy na innych mapkach grali, nie wiem jak się to będzie potoczy. I co widzowie? Kurde, jednej rzeczy nie zrobiłem, ja nie mogę. Ja pierdzielę, nie zrobiłem jednej rzeczy. I jakby to teraz zrobić? Cicho być tam, kurde. Więc widzowie, poczekajcie, poczekajcie, chwiluteńka, chwiluteńka, malutka przerwa, pójdę po zegareczek, bo mi jest bardzo potrzebny.
Coldest winter for me. The sun is shining anymore. The only thing I feel is pain, caused by absence of you.
Wróciłem, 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 tak. Wróciłem, moi kochani widzowie. Jest już taka, taka, czterdzieści jeden, zapamiętam. Co? Pierwszy odcinek e, z tej mapy. Mapa Boćkowice nie jest taką aż dobrą mapą, że po prostu można na niej wszystko robić. Jest taką, jakby powiedzieć, słabiuteńką mapą, ale, ale, ale da się na niej grać. Da się na pewno na niej grać i postaram się na kolejne odcinki dla was inne mapy. Ale co tu jest? Wytyfy. Dziurka. Dziurka. Kurde. Dziureczka. Pieniądze mi chyba uciekają. One przybywają? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Tak czy siak chciałbym zacząć od jakiejś porządnej robótki, no bo jakby nie inaczej. Robótka robotą. Weźmiemy sobie na sam początek, weźmiemy sobie jakiś traktorek, traktoreczek, e. Jedziemy i teraz tak. Coś trzeba tu zrobić, ale ja nie wiem co. Mapa w samej... O Jezus Maria. Mapa jest mała bardzo. Czekaj, dziewiąteczka i... No tam, tam jest kilka rzeczy, ale to się nie doładuje mi chyba. Kupno, sprzedaż i te inne. Teraz już wychodzę za mapę, tak? Autor nie dokończył tutaj mapy i... I nie ma drogi i trzeba jechać po bezdrożach. A tu wszędzie jest las. I tu makieta jakaś. Wy ty... Brawo, piękne brawa dla autora tej mapy. Wyjechałem sobie po prostu tak czy siak. Wyjechałem sobie normalnie za mapę. Cudne brawa. Że nie postawił żadnej blokady albo nie przedłużył tego, bo mapka czy siak taka mała jakaś. Tutaj budki telefoniczne nam wskazuje. Właśnie ciekawie gdzie. Bardzo jestem ciekaw. Dobra, zawracamy widzowie. Ta mapka taka trochę niedojrzała, ale postaram się na kolejny odcinek inną mapkę. Oczywiście miałem Boćkowice jeszcze inną, ale to taka, taka dziwna. Yy, belgijska mapa mi nie działała, bo, bo po prostu wchodziłem do gry i mi wywalała. No ja nie mam takiego mocnego o, komputera w sensie karty graficznej, bo reszta to jest nawet taka dobra, ale karta graficzna to już taka jakby starożytna, jakby to powiedzieć. <laughs> Dobra, wracamy na nasze Boćkowice i co? Nigdzie nie ma chyba do zbierania. Escape.
Coldest winter for me.
Y, ustawienia, widok mapy.
The sun is shining
Tu mamy. Tu jest duży hektar.
The only thing I feel is pain caused by absence of
I to jest tu. Tutaj powiedziesz mnie.
suspense controlling my mind.
Jezu.
I cannot find my way out of here.
No i gdzie to ma być?
I want you by my side so that
No wyraźnie wskazuje, że tu jest jakaś... Coś do... A, tam jest! No, no widzicie. Jakie niedopatrzenie moje. Dobra. Bierzemy na sam początek, no bardzo dobre maszyny. Ja bym tak nie ryzykował.
Chyba że autor mapy Boćkowice, ja wam dam oczywiście link do pobrania w opisie, bo jakby nie, to co? Yy, autor Boćkowiców się nie postarał za bardzo. I oczywiście tutaj mi się przyda malina, a pewnie się spytacie, dlaczego nie kalina. Albo z kaliną przez pewne rzeczy tam jesteśmy jako tako. No nie musicie wiedzieć, to malina mi pomoże tam i... Pracownika nie będziemy najmowali, dlatego że on zżera kasę i nam też jakoś zżera kasę. Magicznym sposobem. Chociaż mapa sama Boćkowice jest dobra. Nie narzekam na nią. Dobra. Chyba najmiemy sobie na prac- pracownika, żeby nie było. B włączamy kombajn. Żeby się po prostu nie męczyć. Jeszcze tylko skoszę trochę. No i gdzie to się sypie? Dobra. H najmij pracownika. Dobra. On sobie niech tu kosi. My się przełączymy. Tak, przydałby się sklep, ale sklepy są poza mapą. To też jest jakieś utrudnienie, chociaż nie wiem, czy to jest sklep, czy nie. Bo jak ja bym tam poszedł, to by na pewno coś było za mapą, więc autorze kochany, dro... nie kochany, drogi autorze mapy Boćkowic, no nie postarałeś się za bardzo. Ma... Mapa jak mapą, to chociaż mogłeś tam narysować jakieś oznaczenia. No jest, są zdjęcia, są zdjęcia, ale bardzo mnie martwi ten sklep, gdzie on w ogóle jest. Tam zaraz sobie fotki zajrzę. Jak tam będzie, to oczywiście serdecznie, nie serdecznie, ale przepraszam autora, bo po prostu patrzyłem, patrzyłem trochę wcześniej tą kurę, którą bym kopnął w dupę. Pamiętam, że się chyba tak dało. A to nie, to było w innej grze, to było w Agrar Simulator. To jest, to jest tak samo, tylko że jest po polsku i tam ciągnikiem można łatwo wpaść w wodę. Jeżeli mi nie wierzycie, to se kupcie, ale nie radzę wam kupować, bo chłano, typowe chłano. Nie wyrażać się brzydziej. Dobra, ale to nie wszystko, bo jeszcze mamy kilka rzeczy, tak, do roboty. Co tutaj jest w ogóle? Powiedz mi, a to jest siewnik, pewnie siewnik. Hmm, a tutaj jest do zbierania, dobra. Podłączaj mnie. Wsiadamy do tego dziada. No fajnie, bar bardzo, bardzo mi jest przykro, że nie mam karty graficznej, postaram się, żeby kupić sobie lepszą i żeby było dobrze. Weźmiemy sobie tutaj i postawimy tam na miejsce tam temu.
Żeby się tylko później przełą- przy- przerzucić i po prostu, żeby on nam mógł tylko sypnąć i gites. Są też tam jakieś mapy, ale ja nie, takie szukam na słabe komputery. Bo nie wszyscy mają taki hard ultra P C, że u kurde, mogę wszystko, mogę Battlefielda sobie zainstalować i mogę tego, mogę nagrywać i nie ladży mi w ogóle P C, tata. Nie, no ja nie mam ultra P C. Tutaj bizonek jeździ. Ile on tam ma? No powolutku zaraz będzie wyrzucał. Czas bardzo szybko leci w realnym życiu, tak naprawdę. Dobra, niech se leży tu. I co? Postaram się na kolejny odcinek. Ja jeszcze się z wami nie będę żegnał, chociaż już bym mógł. Postaram się wam na kolejny odcinek yy, po prostu nagrać z innej mapy, na pewno nie z tej. Postaram się, jak nie będzie po prostu innej mapy, na której bym mógł grać, to będzie z tej. I co, kochaniutcy widzowie, ja się z wami żegnam. Polski rolnik Animal oczywiście. I bye!